<clears throat> Halo? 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 Witaj, z tej strony. Witajcie, z tej strony phone guy, a dzisiaj opowiem sobie na temat ostatnio wydanego teasera. Scott skończył z wyraźnym przedstawieniem animatroników i poszedł krok dalej. Tym razem mamy coś w starym dobrym stylu. Powiem wam, czapki z głów, Scott. Zapraszam do oglądania. Cóż, ten teaser jest dosyć zastanawiający. W porównaniu z innymi ma dużo więcej do powiedzenia. Ma na celu nie tylko wprowadzić w grę, a i zdradza bezpośrednio trochę fabuły ogólnej na temat FNAFa. Zacznijmy od tego, co przedstawia ten teaser. Krótko mówiąc, jest to kapelusz, ale kapelusz nie byle jaki. Przypomina on stary teaser, który Scott wrzucił tuż przed zapowiedzeniem czwórki. Ale jednak ten jest inny. Ten kapelusz jest bardzo wyjątkowy, ponieważ jest różowy. Tak, z pewnością jest to wyjątkowy element nadchodzącej gry. Ma on także czarny pasek przechodzący przez niego, przypominający kapelusz Toy Freddy'ego. Jednak on jest różowy i za niski, żeby porównać te dwa. Dodatkowo jest też tam różowa muszka. To może już od samego początku mieszać. Ale żeby przejść do porządnej analizy tematu, potrzeba ogarnąć wszystko, co się dzieje na tym teaserze. Z prawej strony nad kapelusza znajduje się czyjaś szczęka, odbicie typowych dla FNAF 4 potwornych szczęek na podłodze. Ludzie doszukują się tam gdzieś głowy i osobiście nic tam nie widzę, choć może... Poza tym, na dole po prawej stronie, po podświetleniu pojawia się napis Property of i coś, co zaczyna się i kończy, ale my widzimy tylko te dwie części. Tak naprawdę ten fragment może oznaczać Fredbear's Family Diner i najprawdopodobniej tak właśnie jest. Cóż, to chyba na tyle z tych elementów teasera. W przeciwieństwie do poprzednich, nie ma tutaj nigdzie napisu Nightmare, jest to dosyć zastanawiające. Czym kojarzy się taki kapelusz? Z powodu koloru z mordercą mordercami. Jednocześnie z purpurowym i różowym, bo z jednej strony to różowy cylinder, a z drugiej widać na nim trochę purpurowego. A jednak bardziej chyba kojarzy się z purpurowym Freddym. Shadow Freddym. Ten animatronik jest rzeczywiście wyjątkowy, niewiele o nim wiemy. Sam napis mówi własność Fredbear's Family Diner. Można to ciekawe połączyć z tym, że Shadow często uznawane są za zapasowe stroje, o których mowa na nagraniach w trójce, te same, które zostały użyte po incydencie z zatrzaskami. Możliwe, że Shadow Freddy jest właśnie takim zapasowym strojem. Pochodził z Fredbear's Family Diner. Mimo wszystko nie jest to jakiś pewnik czy coś takiego, jednak warto to rozważyć. Mimo wszystko jest jednak mały problem. Kapelusz Shadow Freddy'ego jest czarny, nie purpurowy. Ale jednak, że kapelusz koszmarnego Shadow Freddy'ego jest purpurowy. Nie wiem, trudno cokolwiek powiedzieć z tego, co na tą chwilę mamy.
Ciekawym faktem jest też to, że w porównaniu do innych animatroników, to tutaj to ładny, zadbany kapelusz i muszka. Wszyscy są porozwalani, kapelusz Freddy'ego to inna sieczka, a to tutaj jest ładne, czyste, niepodziurawione. Jak mówiłem, nie ma tutaj napisu Nightmare i może to czymś świadczyć. Czym to właściwie jest? Inna opcja to Golden Freddy. Tak, to wciąż może być ten animatronik. Z jednej strony zgadza się, Golden Freddy też ma czarny kapelusz, jednak nie musiało tak być zawsze. Animatronik z jedynki niby ma to samo, jednak tutaj jest to trochę niebieskawe, chociaż zawsze może być to wina światła. Inne miejsce, gdzie Golden Freddy pojawia się, to minigra Stage 01, jednak tutaj wciąż kolor jest brązowy. <clears throat> Co jednak ciekawe, wszyscy rysują złotego z purpurowymi niebieskimi elementami. Czemu tak może być? Ogólnie purpurowy i złoty to przeciwstawne kolory, więc wyglądają razem dobrze. Jest to dosyć ciekawe, jednak wciąż mało na to porządnych argumentów. Sam tekst o Fredbearsach jako tako kojarzy mi się z tym, że uważam, że Golden Freddy to tak naprawdę przekolorowany Fredbear, pierwszy animatronik strój i to powiązanie byłoby tu ciekawe. Naprawdę zabawne jest tutaj wiązanie kapelusza z człowiekiem. Jako tako jego kolor może świadczyć o tym, że należy on do różowego lub purpurowego. Tutaj ważny jest też argument, że na teaserze nie ma napisu Nightmare i sam wygląd kapelusza też jest zastanawiający. Popatrzcie tylko, czy widać tutaj jakąś różnicę. Jedną na pewno, jest to grubość ronda cylindra. W porównaniu z każdym innym kapeluszem jest ono płaskie i chude. Bardzo możliwe, że ma to jakieś znaczenie i mi osobiście kojarzy się z tym, że jest to cylinder do noszenia, normalny, a nie jako dekoracja dla animatronika. Mimo wszystko, co miałby ten teaser przedstawiać w tym wypadku? Ale cóż, naprawdę jest to dziwna sytuacja. Patrząc na odbicie szczęki na podłodze, uważam, że jest to teaser koszmarnego Golden Freddy'ego. Jednak z perspektywy braku napisu Nightmare, jako tako normalnego wyglądu kapelusza, że należy on do różowego. Co ciekawe, Scott wrzucił teasery na stronę IndieDB. Poza Freddym, każdy z nich ma normalne nazwy: Nightmare Bonnie, Nightmare Chica, Nightmare Foxy. Jednak najnowszego teasera nie ma. Ogólnie Scott mógłby napisać kapelusz czy coś. Nie wiem, czemu tego nie zrobił. Może chciał nam pokazać tylko wyraźne rysunki animatroników, a nie takie teasery. Nie wiem, ale może się pod tym coś kryć. Ogólnie, co rozwija lub obala w mojej teorii ten teaser? Obala raczej nic. Wciąż uważam, że gra dzieje się w umyśle różowego, że to jego koszmar i nawiedza go piątka pierwszych ofiar poza marionetką, jako oryginalna piątka animatroników.
Ale jednak ten teaser nasunął mi pewną myśl. Myślałem, że FNAF 4 może się dziać w tak zwanej siostrzanej lokacji. A co jeśli gra będzie miała miejsce w Fredbear's Family Diner? Byłby to bardzo ciekawy motyw. Wiemy, że jadalnia była mała, ale ta minigra nie musi dokładnie pokazywać, jak ona wyglądała. Wciąż jednak może być to siostrzana lokacja. Poza tym, to mówi też, o czym będzie FNAF 4. Jak dla mnie opowie coś na temat różowego, ale też powie nam więcej na temat poprzednich lokacji, co jest, zdaje mi się, bardzo ciekawym tematem. Te miejsca w żadnych innych grach nie zostały zbyt dobrze omówione. I cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie, to było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie ocenić i skomentować, co minąłem w tej analizie i co według was jest warte do powiedzenia na temat tego teasera. Do zobaczenia w następnym filmiku.